Wiesz co, jak na moje umiejętności to trochę za małe jest to koło.
Tak? No ale jakoś idzie ci, no. Ręka nierówno. Tak, lepiej. Spróbuj w kontakt go wjechać w tym przejściu. Nie puszczać kontaktu, tylko wjechać go bardziej. Tak, dobre ruszenie. Tak, dobre. Wjedź go bardziej w kontakt, bo wyszedł z kontaktu i nie szarp ręką. Uspokój rękę, uspokój rękę. Jeszcze. Tak, dobry stęp. Dobre ruszenie. Uważaj na łydkę, do przodu ci łydka poleciała. Tak. Bardziej z tyłu, troszeczkę z tyłu. Dobre przejście. Dobre przejście. Uważaj na rękę, pilnuj tej ręki. Kontakt wybrany, ale nie szarpiący. Jedź, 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 jedź. Tak, dobre przejście. Tak, dobre przejście. Uważaj, żeby ci nie wychodził z kontaktu. Jedź. Możecie kierunek zmienić.